Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii na skateparku. Dzisiaj poruszymy temat remontu, odnowy, naprawy naszego skateparku, ponieważ no, wokół tego wysnuło się wiele legend, wiele tajemnic. Sporo osób dosłownie wstrzymało oddech na kilka dni przed jamem, ponieważ remont ten wyszedł jakby mniej więcej równolegle w czasie, kiedy organizowałem jam. Także no, powiem wam, <laughs> było ryzyko, że po prostu impreza się nie odbędzie. Dlatego o tym zaraz wam wszystko opowiem i zaraz przejdziemy na jazdki, na które tak wiele osób czeka. <laughs> Dawaj. Motyw z remontem był taki, że wszyscy dowiedzieliśmy się z informatora miejskiego na stronie, gdzie po prostu wychodzą różne newsy, artykuły z miasta. Pisali tam, że ogólny remont, naprawa skateparku, tak jak to było napisane w wiadomościach, będzie to około 50 tysięcy złotych, z czego udało się pozyskać jakieś 19 tysięcy dofinansowania. Także jakby to dofinansowanie było głównym aspektem tego, że można będzie cokolwiek tu zrobić. Ja od razu uderzyłem do miasta, skontaktowałem się z nimi, żeby no jakoś poruszyć ten wątek, tak? Bo wiecie, wszyscy od razu podjarani, o, postawią na coś, dobudowują jakieś przeszkody, powiększą skatepark. Otóż nie, nic z tych rzeczy. Niestety, no takie pieniądze na to nie pozwalają. Ale to jest 50 tysięcy, to jest naprawdę kupa szmalu. Dlatego ja zabiegałem o to, aby chociaż może jakoś, nie wiem, więcej zainwestować tych pieniędzy, dołożyć coś i można byłoby no, postawić zupełnie nowy obiekt. Nie taką skate plazę jak to, ale wyliczyłem, że podstawowy pump track to jest jedynie 200 tysięcy złotych, tak? Czyli 1/4, 50 tysięcy, które tu poszło na tą odbudowę, no mogłoby pójść na przynależny gdzieś obok leżący obiekt, taki malutki podstawowy pump track, jak na przykład ten, na którym byliśmy pierwszy raz w Goleniowie kiedyś. No i byłoby fajnie, nie? Gówniaki miałyby gdzie jeździć, my też mielibyśmy coś nowego, więc naprawdę byłoby spoko. Niestety nie udało się. Padło na remont skateparku, tak? Wskazałem parę rzeczy, które no fajnie, żeby zrobili. No, oczywiście mieli swoją wizję na to ludzie z miasta już, także wiedzieli mniej więcej, co trzeba zrobić. Według mnie takich obiektów się nie remontuje, więc no jakby no to powiedzieć, nie było sensu tego robić. Bardziej zabiegałem na tym, żeby dali oświetlenie, jakieś ogrodzenie, żeby nam po prostu ludzie z wesołego miasteczka nie wjeżdżali na skatepark, nie wpuszczali kóz, bo takie przypadki też były. No ale cóż, tego się nie udało zrobić. Jednak udało się jedną rzecz, o którą zabiegałem, czyli chociażby pomalować skatepark, ponieważ oni wyrównali wszystkie profile, powierzchnie, połatali, jak widzicie tutaj tą nawierzchnię, uzupełnili te fugi takie, także dla deskorolek, dla hulajnóg to jest już wygodne, fajne do jazdy. No dla nas to jakiejś dużej różnicy na rowerach nie robiło, ale jest, nie ma co narzekać, także cieszmy się, że to udało się załatwić.
No i pomalować skatepark. My ogólnie zbieraliśmy na to hajs, także był projekt, żeby jakoś to pomalować po swojemu. No pomalowali to taki szary kolor, nie ma co narzekać, jest, bo jest, ale spoko. Plan pomalowania nie odchodzi, jakby nie zapominamy tego, na pewno to zrobimy, tylko teraz na razie no nie ma sensu, bo póki jeszcze nie ma jakichś bohomazów, nie jest to jakoś brzydko porysowane, to po prostu nie będziemy tego robić, co nie? Wybór na firmę, która będzie to robić, padł na autorów tego skateparku, czyli MPG, skateparki.pl, na pewno kojarzycie. Dobrze, że tak się udało, bo wiecie, zawsze mogło to robić jakaś firma krzaki i po prostu skaleczyliby to wszystko, także nie jest źle, aczkolwiek zagadałem do chłopaków, którzy tu robili, no i powiedzieli, że te 50 tysięcy jak na ten obiekt to gdzieś tam, wiecie, no gdzieś tam kaska chyba bokiem poszła, ale nie będę dociekać, bo no miasto się zainteresowało, zrobili nam ten remont, spoko, fajnie, a wiadomo, nie ma co drążyć, robić dziury w całym, bo kto wie, może w przyszłym roku uda nam się zorganizować jakieś profesjonalne zawody przy współpracy z miastem, także nie ma co palić mostów, także no, nie będziemy robić dymów, cieszmy się z tego, co jest. Może na przyszłość uda się wywalczyć coś więcej. Nie, no, rzeczywiście ślisko. <laughs> Trollolol. Nowa kierownica! Nie wolno tak! Damn! Kurde, nie róbcie tak, dzieciaki. Ja po prostu nie miałem siły już, wiecie, hamować tego roweru, rzucę se. To nie jest to, że jestem jakiś tam patologiczny, czy coś, nie szanuję sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Chociaż wam tym bardziej, jak rodzice kupują te rzeczy, to szanujcie. Kozak, teraz się uda.
Obserwujcie Rice Boys.
A było jakieś dobre?
6 jest dobrych, 3 niedobre.
Kurwa, ten jest niedobry. Ten jest najgorszy.
Ale jak smakował?
Kurwa, wziął chili.
Weź sobie jeszcze jeden jest.
Pierdolę, nie chcę.
Chili.
Ostry kurwa, jakiś dziwny.
No to jest chili.
Chili!
No to jest...
To ten. Dżownica nie było chili, to jest coś innego.
No to dżownica mogła być curry albo durian.
Ten będzie ohydny.
Dawaj, dawaj. No nie wąchaj, tylko jedz.
O kurwa! Typowa Ukraina, no co?
Nic, jestem bardzo dużym fanem.
Tylko nie upuść.
Żeby ci nie spadło.
Ty mordeczko, to niech nie spadnie, nie?
Oj.
<laughs> O, Rudy, holo! Trzeba mydło podnieść.
Podniesie.
<laughs> Challenge, kto podniesie mydło challenge. Kurwy!
Danio, chodź na chwilę.
Mydło! Podnieś mydło! <laughs> No podnieś!
Lifehack zaliczony.
Nie da się! Dawaj na mydło! Ała, nie! Mydło ci spadło!
Znowu mu spadło!
Widziałeś?
To by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, co chcielibyście obejrzeć w następnym. To jest bardzo ważne, aby pchać to jeszcze dalej. No i pamiętajcie, koniecznie zasubskrybujcie kanał.
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.